Szczęść Boże i ratuj się kto może. Kiedy władza ludowa w kolejnym wcieleniu, rząd, który tak niegodnie rządzi w Polsce, kiedy przystępuje do założenia kolejnej smyczy, obroży, kolejnego kagańca, myślę, że KSeF to jest już obroża kolczatka dla polskiego przedsiębiorcy. Myślę, że to już jest naprawdę ten moment prawdy ostatecznej, moment próby dla Polaków, czy chcą być nosicielami takiej obroży kolczatki na coraz krótszej smyczy. Widzimy, że to wszystko idzie w komplecie, że nie ma tej obroży smyczy bez kagańca i pod pretekstem śrubowania norm, upraszczania, no w istocie buduje się system kontroli, inwigilacji, a skoro kontroli, inwigilacji, to pewnie w logicznej konsekwencji także reglamentacji. Reglamentacji dostępu do rynku, do przestrzeni publicznej. No bo jeżeli rząd ma nas mieć wszystkich na patelni i rości sobie prawo, prawo kaduka oczywiście, sprzeczne z prawem naturalnym, tak naprawdę sprzeczne nawet i z konstytucją, która jaka jest, taka jest, ale jest. Rząd rości sobie pretensje do tego, żeby zaglądać nam do kieszeni, żeby kontrolować naszą aktywność, aktywność gospodarczą online. Online. Już wcześniej, już do tej pory przecież wszyscy musieli się na gwizdnięcie meldować. Już wcześniej władza posunęła się bardzo daleko w zaglądaniu Polakom do kieszeni i w zaglądaniu przedsiębiorcom do ich ksiąg. A teraz system reglamentacji inwigilacji. Pan poseł Włodzimierz Skalik, który zabierze za chwilę głos, zwrócił uwagę na to, że to jest system, do którego klucze leżą już poza Polską. To jest system, to jest bank informacji i to kompletnej informacji o polskiej przedsiębiorczości, do którego dostęp ma nie tylko władza warszawska, a może nawet nie w pierwszej kolejności władza warszawska. Więc wolności zew, wywalić KSeF, to jest konieczność chwili.
To jest konieczność chwili. Wolności zew, wywalić KSeF, to jest sprawa nie tylko być albo nie być życia i śmierci polskiej przedsiębiorczości, ale tu chodzi w ogóle o wolność Polaków, o zachowanie standardu cywilizowanego, łacińskiego. A w tym standardzie mieliśmy tajemnicę handlową, tajemnicę bankową, biznesową. Tego już w tej chwili nie ma. A KSeF, można powiedzieć, będzie taką pieczęcią ostateczną, taką kropą nad i, zniesienie tajemnicy bankowej, tajemnicy handlowej, tajemnicy, która przecież była jednym z fundamentów, na których rozkwitła tak pięknie właśnie gospodarczo Europa, nasza cywilizacja. Bardzo Państwu dziękuję za to, że mogę tutaj być dzisiaj z Wami. Dziękuję przedsiębiorcom prawicy za tę inicjatywę, która z przytupem odpala ich działalność. Dziękuję panu prezesowi Korwinowi, że niezawodnie jako wzorzec metra, jeśli idzie o sprawy wolności gospodarczej, pojawia się tutaj. No naprawdę bez pana prezesa myślę, że bardzo wielu z nas w ogóle nie słyszałoby takich pojęć, nie poznałoby w stosownym czasie. Więc bardzo dziękuję, panie prezesie. Pan poseł Włodzimierz Skalik i pan poseł Jacek Wilk.
Podpis pana Brauna. Panie prezesie, jeszcze
Panie prezesie, prosimy o złożenie podpisu. Tak.
Tak jest.
Pan prezes Grzegorz Braun, polski poseł do Parlamentu Europejskiego, do Eurosowieckiego Parlamentu, składa podpis. Wierzymy w to, że uda nam się skutecznie zablokować ten system patologiczny. Moi drodzy, wydawałoby się, że struktury państwa, że administracja powinna działać w interesie obywateli, w interesie społeczeństwa, któremu powinna służyć. Ale nie miejmy złudzeń. Nie miejmy złudzeń. Dzisiaj powszechnym zjawiskiem w wielu dziedzinach, w bardzo wielu dziedzinach, w medycynie, nie medycynie, również w gospodarce, administracja państwa jest narzędziem do szerzenia zniewolenia, do szerzenia terroru, do szerzenia kontroli na każdym kroku. I tak samo jest w Polsce, nie miejmy złudzeń. Ta administracja jest narzędziem do tego, by zwalczać małych, średnich, tych, którzy świetnie sobie radzą, Tych, których, jak widać, ci wielcy nie potrafią inaczej zwalczyć w uczciwej konkurencji, tylko chcą używać administracji państwa, żeby wygrać na rynku, żeby pokonać, żeby zawładnąć kolejnymi obszarami gospodarki i różnymi innymi wartościami. I moi drodzy, chciałbym tu wyrazić ogromną wdzięczność moim rodakom, którzy zaalarmowali między innymi parlamentarzystów, zwrócili uwagę na istotę, na ogromną wadę tego systemu. Tych wad jest cała lista. Ale co się okazało? Polski KSeF wyróżnia się spośród wszystkich podobnych systemów na świecie. Żadne państwo w Europie, jak do tej pory nie znaleźliśmy innego państwa na świecie, choć przegląd odbywa się, żadne inne państwo nie oddało kontroli nad systemem podobnym do KSeF-u komukolwiek poza instytucji, poza innym służbą innego państwa. Wszystkie państwa zadbały o to, żeby mieć pełną kontrolę i chronić zawartość tych systemów przed dostępem obcych. Co jest w Polsce, jak się okazuje? Ja nie jestem o tym przekonany. Ja przypuszczam, że jest tak, jak zadałem pytanie w trakcie posiedzenia Sejmu, w obecności niemalże pełnej Izby, w obecności premiera Tuska, w obecności całego rządu. I zadałem pytanie, czy to prawdą jest, że przepływ informacji w KSeF-ie odbywa się z wykorzystaniem infrastruktury firmy położonej w Stanach Zjednoczonych, zarejestrowanej w Stanach Zjednoczonych, a założonej przez oficera służb izraelskich. Zadałem drugie pytanie. Czy to prawda jest, że ta właśnie firma, która administruje tymi danymi, jest własnością francuskiego koncernu zbrojeniowego, który również zajmuje się wywiadem, działalnością wywiadowczą? Minęło szereg dni i cisza na pokładzie. Cisza na pokładzie.
Brak jakiegokolwiek zainteresowania mediów. Czy tutaj są jacyś dziennikarze? Bo jeżeli są, to chciałbym Państwa zwrócić uwagę na tą wyjątkowość polskiego systemu. I na czym polega KNIF? Bo Ministerstwo Finansów tłumaczy, że dane są zaszyfrowane. Ale nie chodzi o te dane, ile sztuk czego jest na fakturze. Metadane są według wiedzy naszych ekspertów otwarte. Pełna wiedza, kto, komu, kiedy, o jakiej wartości dokonał transakcji. I moi drodzy, amerykańska firma założona przez izraelskiego oficera wywiadu podlega amerykańskiemu prawu, które wyróżnia się między innymi zespołem przepisów Cloud Act. W myśl tych przepisów władza amerykańska ma prawo zażądać ujawnienia wszelkich danych, które są w posiadaniu tej firmy. Jakiejkolwiek firmy na terenie Stanów Zjednoczonych. I moi drodzy, zadałem pytanie, nie uzyskałem żadnej odpowiedzi. Nikt się nie zainteresował tym faktem. I w związku z tym dzisiaj udamy się po tej pikiecie, by złożyć na ręce ministra finansów Andrzeja Domańskiego interwencję poselską. I chciałbym, by minister odpowiedział na szereg pytań bardzo specjalistycznych. Nie jestem ekspertem. Pomogli mi w przygotowaniu tego pisma. Pomogły mi osoby, które się na tym znają. Cztery strony szczegółowych pytań. Oczywiście na tym nie skończymy. Najpierw chcemy uzyskać pewność, czy rzeczywiście tak jest, jak się dopytywałem. I moi drodzy, bardzo was proszę o to, byście pomogli nam w dotarciu do opinii publicznej, bo jeżeli to jest prawdą, to w normalnym kraju rząd powinien się podać do dymisji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.